Nazywam się Edward Magdziarz, prowadzę pracownię lamp witrażowych w dzielnicy Praga Północ na ulicy Jagiellońskiej. No i już około 50 lat się właśnie tylko tym zajmuję. Mam cały czas pracownię tutaj, bo najpierw na ulicy Targowej, teraz tu na Jagiellońskiej. I tu na miejscu robimy lampy, wykonujemy, projektujemy i jest sprzedaż lamp. Wszystkie lampy, które tutaj są, to są zrobione według moich projektów. Od 71 roku jestem związany z Muzeum Pragi. Tam jestem zaliczony do najciekawszych ludzi Pragi. Ja od zawsze interesowałem się sztuką, szczególnie secesją i pojechawszy w latach 70. do Londynu, trafiłem przypadkiem do takiej pracowni Tiffany Studio i to się zainteresowałem bardzo, jak to się robi, i po powrocie do Polski postanowiłem się tym zająć. Początki były trudne, bo to nie było nigdzie żadnych podręczników witrażownictwa. No ale powoli, powoli udało mi się opanować sam ten proces wykonawczy.
Podstawowe narzędzia witrażownika to jest nóż z końcówką z węglików spiekany, kółeczko japońskiej firmy Toyo. To jest do wyłamywania, to jest do lutowania. Elementy w zależności od rodzaju lampy, czy to jest Art Deco, czy to jest secesja. Rysuje się na szkle przy pomocy szablonów, a w tym wypadku prostych lamp art decowskich, przy pomocy linijki. Rysuje się linie z reguły proste, jakiekolwiek linie. Załóżmy, mamy do wycięcia taki element. Rysujemy za pomocą cienkopisu, a następnie przy pomocy noża do krojenia wycinamy ten element, jadąc po linii, odłamując. Używamy płaskoszczypów i mamy gotowy element do owinięcia. I taki element już wycięliśmy, możemy owinąć tą taśmą. Przy lampach złożonych powtarzamy to wielokrotnie.
Praca wymaga dużo cierpliwości i staranności w wykonaniu elementów.
Ciężko jest zrobić inaczej. No, mogę sobie wyobrazić, że są jakieś maszynki do cięcia szkła napędzane jakimś silnikiem i tak dalej, ale to w ogóle w tych lampach witrażowych nie wchodzi w grę. Wszystko trzeba zrobić ręcznie. Bo światło w tych lampach Tiffany'ego nie było najważniejsze. Najważniejszy był ten rysunek, a światło o tyle było ważne, że po włączeniu takiej lampy to szkło zaczynało inne życie. Inaczej wyglądała lampa niewłączona, a inaczej włączona. Bo Tiffany wymyślił do tych swoich lamp specjalne szkło. To jest szkło ręcznie robione, dwuwarstwowe. W tafli szkła, które właśnie wymyślił Tiffany, przechodzą przez siebie różne kolory.
Na tej formie układa się całość. Każda forma posiada podkładkę, na której jest rysunek danej farmy, danej lampy. Irysy, peonia i wszystkie inne, które mamy, to muszą mieć rysunek. Na tym bazujemy. Z tego robimy sobie szablony. Forma na bazie manekina krawieckiego, a szew naniósł rysunki. To jest oryginalna forma żywic epoksydowych. Na niej się robi lotosa, duża lampa. Jest eksponowana w formie ampli. Część form jest zrobionych z żywic papierowe, ze styropianu, drewniane. Z poszczególnych elementów rozrysowuje się według kolorów, rozrysowuje się według szablonów. Szablony się wycina, później elementy się owija i składa na formie. Lutowanie przebiega w ten sposób, że trzeba elementy połączone, one są nieestetyczne, dlatego że są chropowate, są tylko delikatnie połączone i zalane. Później, żeby nadać wygląd estetyczny, trzeba powtórnie zrobić tak zwany wałeczek z lutu. O, proszę bardzo. Robimy wałeczek. Raz, że konstrukcyjnie utrzymuje w całości lampę. Dwa, nadaje estetyki.
To jest płyn do lutowania, który powoduje, że cyna ładnie się rozprowadza.
To w amerykańskim Newsweeku właśnie ukazał się artykuł o tych trzech krajach, co jest takie najciekawsze byłoby według ich propozycji dla Amerykanów, że na Węgrzech Tokaj, w Czechach ceramika, a w Polsce moje lampy, gdzie jest zdjęcie mojej wystawy na Nowym Świecie. No to było też takie dla mnie bardzo istotne i moja sztuka jest użytkowa. Lampy, które oświetlają pomieszczenia w mieszkaniach, no każdy musi mieć jakąś lampę. No są ludzie, którzy tak, no chwalą, mówią, że są świetne. Kupili ode mnie lampę, kopię Tiffany'ego. Ludzie, którzy wiele lat byli na placówce dyplomatycznej w Algierii i wrócili do Polski i mówili mi, że po kupieniu tej lampy oni siedzą, to była kopia Tiffany'ego Lotos, bardzo piękna lampa, że siedzą wieczorami do drugiej, trzeciej w nocy, piją herbatę i wspominają czasy, kiedy byli w Algierii, kiedy byli młodzi. Także no, są i tacy, na których tak to oddziaływuje. No ja już jestem 15 rok na emeryturze, także też niedługo już przestanę uprawiać zawód, no bo fizyka nie pozwala dłużej. Tak jak jeszcze parę lat temu nie było tygodnia, parę, może 10 lat temu, żeby ktoś się nie zgłosił, czy bym go nie przyjął do pracy i do nauki tego zawodu, tak od 5, 8 lat prawie nikt się nie zgłasza. Młodzież jest zainteresowana czym innym. Nie ma ludzi cierpliwych, którzy by chcieli poświęcić swój czas na to, żeby się tego nauczyć i się tym zająć.